Dzień dobry, Mateusz Nasternak, twórca zdjęć, które są wystawiane na Sopot Film Festival. Jest to projekt związany z kalendarzem Gentlemani dwa tysiące jedenaście, który został wykonany w zeszłym roku, z którego powstał kalendarz. Pieniądze zebrane z kalendarza zostały przekazane dla naj-, najuboższych na zakup butów. Na zdjęciach, jak widać, są same gwiazdy, więc zapraszam tutaj nad morze, żeby zobaczyć sobie zdjęcia. One będą wisieć przez jakiś okres. Serdecznie zapraszam.
Tyle fajnych zdjęć dla
Nie wiem, czy...